Cześć mordeczki. Po ostatnim zablokowanym filmiku z metrówką, z taką miarką dla niewidomych, pokazałem, że coś takiego istnieje. Postanowiłem wam powiedzieć, co mi TikTok właściwie blokuje. Ze względu na działania szkodliwe i niebezpieczne i wyzwania. Kiedyś tam jadłem gdzieś tego kebaba w restauracji, zablokowany filmik, bo tam niewidomy se jadł. Drugi filmik na przykład ze szkoły w Laskach, jak wychowawca mi pokazywał, jak niewidomy tankuje samochód, nie? Też zablokowany. Trzeci filmik, niewidomy jeździ rowerem. Zablokowany. Niewidomy chodzi ulicą Zakopanego. Ulicami Zakopanego, też zablokowany. Nie, filmiki ze strzelnicy, że niewidomy tam na strzelnicy, filmiki zablokowane. Ten sam filmik wrzuciłem jako osoba widząca, nie jest zablokowany. To jest kurwa dyskryminacja już. Niewidomy na przykład prowadzi kłada. Prowadziłem go pod czyjąś tam opieką na polu i tak dalej. <coughs> Filmik administrator usunął, bo działania szkodliwe i niebezpieczne, tak? Ale jest jako widząca osoba <coughs> i filmik już może być. Niewidomy gdzieś tam podróżuje, niewidomy robi, nie wiem, wkrętarką na przykład, niewidomy tnie na pile elektrycznej, niewidomy kosi trawę, jak trawę kosiłem gdzieś tam u kuzynki. Nie wiem, niewi- o, niewidomy na przykład się strzyże, tak? Jak się strzygłem maszynką, e, działania szkodliwe i niebezpieczne wyzwania. Niewidomy robi na tokarce. Mieliśmy w szkole w Laskach maszyny, tokarki, frezarki i tak dalej. I to też zostało zablokowane. E, niewidomy na przykład wchodzi na latarnię morską. Też filmik został zablokowany. Kiedyś mi wyłączyli w ogóle TikToka, zablokowali jednego dnia chyba z dziesięć filmików. Niewidomy coś tam na przykład, nie, no nie wiem co tam jeszcze było. Niewidomy idzie przez Olsztyn, chyba też był zablokowany. No ogólnie tam, gdzie jakieś czynności niewidomy się posługuje narzędziami, coś pokazuje, to wszystko jest blokowane ze względu na społeczne jakieś tam <coughs> społeczne yy, zasady społeczeństwa, bo to jest niebezpieczne dla niewidomych. Niewidomy pokazuje, jak zrobić laskę. Tu mam laskę białą, tak? Tu są końcówki, takie się wymienia, one się zużywają, ścierają. I wymieniałem tą końcówkę. Molestowanie i zastraszanie. I mordę, żeby było lepiej, to jak poprzewijacie się TikToka, z tym, co mi TikTok odpowiadał, yy, blokował te filmy. Są filmy normalnie powrzucane, te same identycznie, z rzutem ekranu, to co mi TikTok jak zablokował i dlaczego.
I że administrator, <coughs> y, że przejrzeli film i się nie zgodzili go y, odblokować, nie? Tak samo i na przykład y, z, z tą metrówką brajlowską. No są takie, teraz są gadające metrówki, tylko w chuj drogie, ale są takie, y, że kropeczki na nich są. Nie wiem, no niewidomy tam, niewidomy coś tam robi. Dużo było filmów zablokowane. Właśnie ze względu na y, politykę społeczną, y, społeczną TikToka. Y, przez Zakopane jak szłem, y, filmik z Krupówek był zablokowany. Niewidomy jedzie do Zakopanego. Y, no ogólnie wiecie, o co chodzi. No, tego typu filmy ze szkoły w Laskach były blokowane. Na YouTubie też macie, możecie sobie zobaczyć, jakie filmy były zablokowane. I jest też z rzutem ekranu zrobione, nie? Także jakby ktoś był kurwa ciekawy i chciał im narobić koło pióra, to proszę bardzo. Pamiętajcie, mordo, obserwacji chujtoka, yy, subskrybowaniu kanału YouTuber X D i mojej zrzutce. I trzeba coś z tym kurwa zrobić, bo to jest niepoważne, że wiecie, że jakieś tam yy, patusy i tak dalej pokazują, jak się biją, co dzieci wyprawiają, to są takie rozmaite rzeczy dopuszczane na TikToku, a ja jako osoba niewidoma, że sobie robię kanapkę, coś tam sobie robię, nie jest dopuszczane, bo to jest niebezpieczne działanie dla niepełnosprawnych. Pozdro!